I po raz kolejny zachęcamy Państwa, byście odwiedzali jak najczęściej oficjalną stronę.
Przed ostatnim meczem na własnym torze w sezonie zasadniczym w drużynie Betardu Sparty Wrocław w parkingu panowała nerwowa atmosfera. Powód to plaga kontuzji, która w tym sezonie prześladuje wrocławian. Okazało się, że w meczu z Unibaxem Toruń zawodnicy Betardu Sparty musieli walczyć o punkty w osłabionym składzie.
Oczywiście, że szykowaliśmy się, żeby wygrać, chociaż niestety dotykają nas kontuzje i po raz kolejny będziemy mieli dziurę w składzie, bo nie ma Adama Shieldsa. Przyjechał Lasse Bjerre, który jest też po kontuzji i startować nie będzie, żeby zabezpieczyć nam KSM, także łatwo wcale nie będzie, ale no cóż, próbujemy. Jeździliśmy przez 3 dni tutaj na torze, mam nadzieję, że wszystko jest dopasowane, a zobaczymy, jeżeli nie będzie dziur w składzie, to jest szansa.
Na podstawie dotychczasowych spotkań skazywany wielokrotnie na wysokie porażki zespół wrocławski pokazywał tak zwany lwi pazur, niezależnie od tego, czy jeździł u siebie, czy na wyjeździe. W zasadzie wszyscy kierownicy drużyn mówią, że z Wrocławiem nie chcieliby jeździć w play-offach. To tylko, myślę, świadczy o tym, że doceniają waleczność wrocławskiej drużyny.
No to mi bardzo miło, jeżeli tak myślą. Ja mogę zagwarantować, że każdy mecz, który jechaliśmy, to jedziemy z sercem naprawdę i z wolą walki, a jak jesteśmy tak odbierani, to świetnie, bo tak naprawdę wielkich gwiazd nie mamy, a jeżeli nas tak się spostrzega, bardzo fajnie.
W czasach swojej kariery wielokrotnie walczyliście przeciwko drużynom uważanym za stuprocentowych faworytów i ta czasem młodzieńcza fantazja, czasami właśnie ten lwi pazur, o którym już mówiłem, to może być ten języczek uwagi, bo przecież i mistrzom zdarzają się słabsze występy.
Ja powiem tak, wiemy, o co jedziemy, chłopacy przede wszystkim wiedzą, o co jadą, wiedzą, jaka jest stawka tego meczu i ja myślę, że ten lwi pazur jednak pokażą, bo zawsze gdzieś tam pokazujemy, czasami jest gorzej, ale u siebie jedziemy. Dzisiaj myślę, że to gdzieś tam będzie nasz szósty zawodnik bądź siódmy. Szczerze powiem, nastawieni jesteśmy dobrze, ale co dzisiaj będzie, trudno powiedzieć.
Trener gości Jan Ząbik, który przed laty pracował we Wrocławiu, z sentymentem powraca do tego miasta jako szkoleniowiec drużyny gości. Myślę, że sentyment zawsze pozostaje, będąc na meczach we Wrocławiu.
No na pewno, tym bardziej, że mam tu też dużo rodziny we Wrocławiu i okolicach, także ten sentyment jest i będzie i pozostanie, bo nie da się ukryć, że Wrocław jest pięknym miastem i co tu ukrywać.
No ale prawa rywalizacji są bardzo trudne, niezależnie od sympatii, bo przecież i żużlowcy jeżdżą w przeciwnych zespołach, ale znają się wzajemnie i szanują. Zapowiada się niezwykle trudny mecz. Wy jesteście faworytem, liderem. Wrocław chce się zakwalifikować do rundy play-off. Zapowiada się ciekawe spotkanie.
No na pewno nie można lekceważyć niczego i nikogo, a od pierwszego biegu do ostatniego być skoncentrowanym i dobrze startować. No przede wszystkim bezpiecznie jeździć, to jest najważniejsze.
Będą emocje?
No na pewno, na pewno.
Po 10 wyścigach goście z Torunia prowadzili we Wrocławiu 35-25, ale w biegu 11 znakomicie zaprezentowała się para gospodarzy Maciej Janowski w kasku niebieskim i Piotr Świderski w kasku czerwonym, którzy po emocjonującej walce pokonali groźną parę gości Rune Holta, Adrian Miedziński. Gospodarze wygrali wyścig 5-1 i zmniejszyli przewagę Unibaksu do 6 punktów. Wyścig 13 przy stanie 39-33 dla gości to kolejna popisowa jazda wrocławian. Kenneth Bjerre, Piotr Świderski przy dopingu wrocławskiej publiczności wygrali podwójnie z Michaelem Jensenem i Ryanem Sullivanem i w meczu było już tylko 40-38 dla Torunian, a po 14. remisowym wyścigu goście prowadzili 41-43. W wyścigu 15 ostatnim na prowadzeniu w kasku żółtym Ryan Sullivan, tuż za nim dwaj wrocławianie Piotr Świderski i Kenneth Bjerre. Zamyka tę stawkę Michael Jepsen Jensen. Jeżeli wynik taki się utrzyma do końca, goście wygrają 2 punktami. Ostatni wiraż, atak Kennetha Bjerre, Ryan Sullivan na pierwszym miejscu, drugi Kenneth Bjerre, na trzecim Piotr Świderski, na czwartym Michael Jepsen Jensen. Wrocławianie remisują ten wyścig 3-3, ale ostatecznie mecz, fantastyczne spotkanie kończy się wygraną Unibaksu Toruń 46-44.
Walczymy zawsze i wszędzie. Staramy się wygrywać wyścigi i mecze. No dzisiaj meczu nie udało się wygrać. Za dużą przewagę goście zrobili na początku. Bardzo staraliśmy się ją zniwelować, ale no te dwa punkciki na koniec zostały. Bardzo ładny mecz, dużo walki, ale punktów nie ma.
Przed wami kolejne spotkanie, tym razem już takiej naprawdę ostatniej szansy w Tarnowie. W Tarnowie, w którym wcześniej, w poprzednich sezonach pokazywaliście, że można powalczyć, można pokusić się o wygraną i to może decydować o tym, żeby zająć to upragnione szóste miejsce w playoffach.
Tak, no, będziemy walczyć do końca. Taki jest nasz cel, żeby zająć przynajmniej szóste miejsce i jechać dalej w playoffach. Został nam tylko jeden mecz w Tarnowie. Wiadomo, że Tarnów jest kadrowo bardzo mocną drużyną. Nie było tego widać w początku sezonu, ale teraz już się przebudzili. Tym bardziej silni są u siebie jakby, bo tarnowski tor jest dosyć specyficzny, twardy i ciężko się tam dopasować, ale my będziemy szukać swojej szansy do końca i również w tym meczu, jakby no tylko w tym meczu teraz już możemy szukać punktów i tak też będziemy robić.
I myślę, że z pewnością to możecie obiecać kibicom, że walczyć będziecie do ostatniego biegu.
Na pewno tak, walczyć będziemy, ambicji nam nie brakuje i woli walki, także do ostatniego wyścigu będzie walka o upragniony playoff.